Witam wszystkich. Gadu, gadu, bierzemy się za tego sprzęta, co wczoraj żeśmy nie zdążyli go zrobić. To on się tu kręci. Oj, panie! O ty, ostra bestia. Sprężynuje jedno. Sprężynuje. Już przestał sprężynować. Co to jest tu? Śrubka jakaś. Co za śrubka? Całe szczęście krzyżak. O, żeż ty. Rdzewka? Nie rdzewka. Jakiej jakości to nie wiem. Ta nie rdzewka. Zaraz, co tutaj mamy? Ma to rozczulać.
Śruby jakieś łacińskie. Se tutaj wykręcimy to zaraz. O. Jak się złapie za wirnik, to pójdzie. O, nie pójdzie. Dobra. Będziemy tu się bawić. Ręka od młotka już boli. O, z tej strony śrubki to są dobre. Ale trzeba było się do środka najpierw dostać. No żeż ty. A, bo to to jeszcze. A, jak to zblokować? Wiem jak zblokuję. Tu jest ta śrubka. O. Hop. Hop, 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 hop. O! A ty. O, tu jest śrubka. Ale ona za mała jest na tego śrubokręta. Gdzieś tu miałem taki mały. Łopanie. To jeszcze trzymie, ta śruba jest to jedna, ale to ona się tu kręci. O rany. Żeby tam się dostać, trzeba to potłuc.
O, o, może tutaj zblokuję. Mhm. Guzik. Nie chce się zblokować. O panie, co to znaczy guzik? O, przecież to na środku musi być. O, i tu teraz są śrubki, panie. O. Ta, teraz to ta. To jest nie ten, nie ten śrubokręt. Weźmiemy innego. Up, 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 up. Weźmiemy tego, zobaczymy. Ten poszedł. Z tymi klinami. O. Tak. Hu, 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 hu. Te kabelki trzeba poobcinać. O. O. Hop. Hop. No i mamy, mamy stojanka. I teraz go tu. Nie, na ten weźmiemy. Na tej madło, bo tamte jest za małe. Opa, panie. Bramę bardziej otworzyć. Jedziemy.
I teraz co tutaj mamy? Eee, panie, miedziucha. Miedziucha. Miedziucha pełną gębą. O. O. Tak. Czy to widać, czy to słychać? Bym się nie spodziewał, bo to sprzęt najgorszej jakości, Silvercrest. Ja się tu w życiu miedziuchy nie spodziewał. Tak. Tak. Trzeba tu powyciągać wszystko. O. Tak. Bo inaczej nie przejdzie przez dziurę. O. A my tu musimy to wydobyć. O. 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 Oj, panie, panie, dobra, na tamtym wezmę. Co mam? W ręku to ciężko utrzymać. Mm. No. Jedną miedziuchę już mamy. Teraz drugą. Tak. Kurde, wiecznie coś pod nogami stoi. Tak. Teraz Wyjmujemy drugie uzwojenie. O. O. Także o, mamy tu miedziuchę do szufladki. Jeszcze tutaj takie małe, ale to za chwilę. Tu mamy całkiem hiper szczotki dla doktorka. Szczoteczki idą dla doktorka. O. Zobacz, doktorku, jakie szczoteczki długie. Teraz tak, tu jest e, śrubokręt. Tu jest na ten, na nita. To trzeba wyrwać. To teraz zobaczymy jeszcze, czy to mosiądz, bo to ja już wiele rzeczy widziałem. Taki był ala mosiądz, że aha, o, mosiądz, o, widzicie, jaki mosiądz. Widzicie, jaki mosiądz? O, dobra. Tutaj jeszcze musimy urżnąć ten, ten, bo to się chyba nie wykręci raczej. Zresztą zaraz zobaczymy. A. O, wykręciło się, panie, dobrze. Bo to przy kręceniu się tego miksera on się zakręca. W odwrotną stronę jest. Tu weźmiemy młoteczka. Dobra, to to już zostali. O, to tylko wyjmiemy. A właściwie to nie trzeba wyjmować, bo oni nic nie mówią.
O. I sobie pykniemy. To idzie do stali, a to idzie, to są wierniczki na samym dole. To obtłukać będzie aluminium. To idzie do tego, do... To jeszcze do pooczyszczania jest, ale to już nie będziemy się teraz tym bawić, bo bierzemy się na następnego sprzęta. O, tu bierzemy plastik, wyrzucamy. To to jest metal. O, bierzemy się za następnego sprzęta. Tu nie będziemy zbytnio przedłużać. Sprzątnąć to sobie mogę później sam. Dobra. Co my tu mamy? Klucz płaski. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. O! Panie, jak się lekko odkręciło. O, muszę poprawić. Jak się nachylam, to wychodzę z kadru. O. O. Nie mogę się do tego przyzwyczaić. Jak się nachylam, to kadr mi ucieka. To nie gimbal, że idzie za obrazem. No, kawałek rączki. Co tutaj dalej mamy? Jeszcze jakaś płaska śruba. Stary sprzęt, bo płaskie śruby. Takie sprzęty są najlepsze, bogate w surowce. Tu są szczotki, albo ich brak. Po tylu latach to może szczotki nie być. Jeszcze kostka porcelanowa. Dobra. Tu jeszcze śrubka jest. O. Gdzie młoteczek? O. O, panie, panie. To już chyba ten czas, to tu nic nie ma, żadnej śruby.
O. O. Na łożysku trzyma. O. Na łożysku. O panie, zapliśniał. Musiał gdzieś na deszczu kilka lat leżeć. Teraz tak, tutaj nie ma żadnych śrubek. O, tu jest jeszcze jedna. Tylko jakaś zalakowana. Jak ona idzie, o tak idzie. Na gwarancji jeszcze pewnie. Ale dobrze się odkręciła. O. Tak. Cyk, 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 cyk. Wyłaź. O, to panie. Tak prosto. To jest jakiś... Trzeba jakimś wybijakiem. Ale trudno sobie przytrzymać i jeszcze wybijać. O. O. Nie da rady tak. No nie jest, trzeba rozciąć, bo to nie ma co tam. Tutaj nie chcę wyleźć. O. Nie lubię się. O. A, jeszcze, jeszcze w jakimś plastiku to jest. O. To nie jest tylko, tylko aluminium. O. Dobra, poszło. Teraz trzeba ten plastik.
No. Pękł. I dobrze. Te teraz trzeba to o, wyjąć. To i to. O. I już idziemy ciąć. Też zastarzały jak ten wczorajszy. O. O. Nie sądzę, żeby tu aluminium było za stare, to jest. No, no jasne, że miedziucha. Co sprzęt, to miedziucha, panie. To mi się podoba. O. Co sprzęt, to miedziucha. No teraz zobacz ty. O. O. Samo zatwardziały, jak ten wczorajszy. Trzeba będzie go stuknąć tu trochę, a jak nie, to na gorąco. O. Panie. Trochę się ruszył. Trochę się ruszył, ale to jest za grube. Śrubokrętem weźmiemy. Poszedł. Dobra. Jest nasz. O. Teraz go tu zblokujemy. E, może go łapką. Łapką, panie. Łapką, panie. Ja mi tu nie chce ten ząb wejść. O.
Dobra. Jeszcze sobie poradzimy. Kluczem. Hop. O ty kurde. Nie chcę wyleźć. Trzeba by ją tam naprostować. Tu się, tu się blokuje. To my ją tu, jak ona się tu blokuje, to my ją tu, hop, już jest nasza. Tu się blokuje, to my ją tu stuk, tu puk, już jest nasza. O, lubię stare sprzęty. Co człowiek się nie dotknie, to miedziucha. O, no, dobra. Miedziuszka do miedziuszki. O, już jest całkiem sporo. To stal jeszcze weźmiemy, wybijemy. O, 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 miedziuszki kawałek się tu ostał. O, o, panie. To trzeba wybić. O, no to jest, panie. No. O.
O, wirnik do przetopu. Czwarty wirniczek. O. O. Dobra. No to tak o, na dzisiaj tyle. Do posprzątania, bo do powyciągania jeszcze takich tych różnych zostało parę sztuk. Także dwa razy dzisiaj sukces. I ja mówię, stare rzeczy to są stare rzeczy. No to może pompę walniemy albo coś. <coughs> O, mam taki. To jest bruzdownica elektryczna. O. Eee. Widzę tam miedziuchę, panie. Jest tam, jest tam trochę jeszcze. Dobra, na dzisiaj to tyle, bo i tak jest długi film dzisiaj. No. Pozdrawiam wszystkich i do następnego. Nara.